Hej, cześć, tutaj GKP. Dzisiaj filmik, który chciałem sobie już nagrać jakiś czas temu. Przegląd czy pokazanie moich postaci w grze Star Wars The Old Republic. Jesteśmy na ekranie logowania. Serwer Darth Malgus, już tam nieważne. Po lewej stronie widać wszystkie klasy podstawowe zrobione. GKP, czyli Jedi Guardian, mój podstawowa postać, mój main. Najwięcej z nią grałem. Zerknę na ściągawkę. Według stanu na 4 grudnia zeszłego roku na tej postaci przegrałem jedynie 242 dni. No, trochę jest. Kolejna moja postać GGKP, Scoundrel, głównie heal, ale czasem też depsik. Czapeczkę z antenką ma, żebraczek, jakie jest to powiedzenie? Żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz żebraczek. Dobra. To jeśli już jesteśmy koło heali, to moja druga postać, którą zrobiłem w grze, Eva Mendes. Może z wyglądu niepodobna. Mój Sage Heal podstawowy, ale też jak trzeba, zawsze można podepsić. Dobrze. GKP Nyga, mój Gunslinger, czyli tylko RDPS. Nyga, wiadomo, czarnuch, żeby odwalał czarną robotę. Co mamy dalej? GKP PL. Wiele osób miało takie niki z końcówką PL, więc dla żartów kolejną którąś tam swoją postać zrobiłem. Padło na komando. Głównie gram jako DEPS, chociaż to jest rzadko używane. Postać kiedyś jak się grało dużo więcej i potrzebne były różne postacie, to po prostu się wtedy ją używało. GGKP, mój Vanguard, 70 level tylko, no niestety. Głównie zrobiony, żebym miał jakąś tankową postać i nie blokował się na mainie. Od jakiegoś czasu nie używam. GKP Ninja, mój Jedi Shadow, jak widać przyblokowany facet cały na czarno, tak żeby udawać cień. Też tym nie gram. Kolejna postać z republikańskich, Andrzej Iguodala, Sentinel, klasa, której nie lubię, dlatego nazwałem ją imieniem swojego ulubionego koszykarza, z myślą, że być może zmusi mnie to do jakiegoś większego grania, ale niestety no 66 level, kiedyś tam trochę pograłem, to jest na pewno niedużo.
2 dni. Kudala. 2 dni i 4 godziny przegrane tej postaci. No. I jeszcze z takich imiennych innych od GKP mam Lil Debbie. Kiedyś założyłem sobie postać z myślą, żeby jeszcze raz przejść fabułę Guardiana. Niestety zatrzymałem się na 13 levelu. No, trudno. Z imperialnych postaci mam tylko 4. Pierwsza postać, którą założyłem, to był GKP GKP, Operative. Taki z wyglądu dość śmieszkowaty, można powiedzieć. Coś tam się nim pogrywa. GKP Noob to przez długi czas był mój taki w cudzysłowie main impowy na WZ-ki. Sith Pure Blood, czystej krwi. Ale mam też GKP Jaggera. Rataki to jest postać? No nie pamiętam już. GKP Jaggera, Mercenary. No to wszystko głównie w Depsie gram, tak. Plus jeszcze GKP Fatal. Mimo że imperialna postać to ma strój ze znaczkiem, że jestem za Republiką. Republika w sercu. I to jest chyba ostatnio mój main, tak? No bo najprościej mi przesiąść się nie muszę czytać skilli, tylko sobie odpowiednio ułożę i wiem, jaką rotację używać, no bo jak Guardian jest moim mainem, Juggernaut jest odpowiednikiem imperialnym, no to jest tyle. No i to tak wygląda te kilkanaście moich postaci. Chyba przedstawiłem wszystkie, tak? Tak. To zalogujmy się na mojego maina, pokażę stroje, jakie mam. Jedyna postać, na której zbieram żywych istotek. Czy jakieś tam dwa mam, ale tak to kolekcjonuję. Zbieram tańce, chyba brakuje mi tylko dwóch, żeby mieć wszystkie różne motki. Parę stroi też czasem sobie coś odblokowuję. Lecimy na nasz statek gildyjny ostatniego batalionu. To ja jestem. Jakoś tutaj słabo cień pada. No dobra. Sprawdźmy, ile obecnie wynosi. 244 dni, 17 godzin i 9 minut przegranego czasu na tej postaci. Dobrze, miałem pokazywać stroje, więc zacznijmy od pierwszego stroju. To jest mój najstarszy strój, którym grałem 9 lat temu, 8-10 lat temu. Taki mi się spodobał, zielony kolor, no bo żeby tam nawiązywał do Jody. Mieczyk też zielony oczywiście. Drugi strój już był zrobiony kobiecy, biało-różowy. Ten sam strój, tylko po prostu podmianka kolorów. Trzeci to jest też taki. Tu miałem, aha, tu już mam nową kurteczkę, trochę zakusa. Kolorystyka nie za bardzo mi odpowiadała, dlatego tu też jest, to jest kolorystyka, którą najczęściej gram ostatnio i strój biały z dodatkami zielonymi plus limonkowy to jest chyba, czy coś. Tak to wygląda. Mam jeszcze taki strój, jak trzeba gdzieś się ładnie pokazać. Płaszczyk, majtki, buty, stanik. Taki strój w miniówce, ładnie podkreślający biuścik. Mój strój a la Sub-Zero z kapturkiem z tyłu, fajny taki. Strój do roleplaya, jak trzeba grać żołnierza. <laughs> No kiedyś tam z paczek wydropiłem takie stroje śmieszkowate, więc sobie po prostu wstawiłem, żeby były. Taki jediowski strój a la Jolee Bindo z gry tam Star Wars, Knights of the Old Republic chyba. Mój strój na PvP, też taki śmieszkowaty, kiczowaty. Cel był taki, żeby rozproszyć przeciwnika, żeby myślał, że ma do czynienia z jakimś noobem, kompletnym prostakiem, początkującym człowiekiem i popełniał jakieś głupie błędy, przez co byłoby mi łatwiej po prostu wygrywać, tak? Nie zawsze to się sprawdzało, z reguły nigdy się to nie sprawdzało, ale no śmieszkowaty strój sobie został. Tu mam taki strój, ktoś kiedyś określił Power Rangers taki i założono do tego maska z... Ojejku.
Gdzie to się dropiło? Już teraz sobie nie przypomnę, ale to maska trudna do zdobycia, bo trzeba tam kilku bossów ubić. Ciężkich dość. Strój, jaki miał Obi-Wan Kenobi w trzeciej części filmów Zemsta Sithów. Dobrze mówię? Dobrze chyba mówię. Na mojej postaci nie za dobrze ten strój wygląda, trudno. Zimowy strój z okularkami, widać, że jest ciepło ubrana postać, plus ten szal dość ładnie wygląda. To jest dość nowy strój, już był zrobiony ładnie z detalami. I jeszcze mój ostatni letni strój, czyli wszystko to samo, tylko po prostu założyłem sobie krótsze spodenki, tak żeby nogi się niepotrzebnie grzały. Szkoda, że nie ma butów jakichś fajnych Adidasów, Nike'ów, Reeboków w tej grze, czy nie wiem, butów na lakierkach, to bym może na obcasach, to bym może w takich grał. Dobra, wracamy do mojego oryginalnego stroju. Jest tutaj, chociaż mam pasek ładny. No i to wszystko. A, nie przywitałem się z gildiowiczami, których ilość wynosi okrągłe 1. Ja jestem. No to tyle, może się pożegnamy ładnie. Patrzcie, teraz nie mogę znaleźć General. No nieważne, dobra. To wszystko. Dzięki, hej.